Dzisiejszy temat jest tematem, rzekłbym, polemicznym. Jest tematem hipotetycznym. Szczerze się przyznam, że mówię ten wstęp z jakimś rozdwojonym uczuciem, z pewną niepewnością i wahaniem nawet. Dzisiaj będzie mówić pani Zofia Ossowiecka, wdowa po Stefanie Ossowieckim. Nazwisko to jest na pewno pamiętane przede wszystkim przez słuchaczy starszej generacji. Należy tutaj naprzód podać kilka ogólnych danych biograficznych pana Stefana Ossowieckiego. A więc jego ojciec Jan był technologiem chemikiem i asystentem Mendelejewa. Następnie sam Stefan Ossowiecki, który będzie rzeczywistym bohaterem dzisiejszej audycji, ponieważ pani Zofia Ossowiecka właśnie będzie mówić o nim, a szczególnie o jednej dziedzinie jego działalności. A więc sam Stefan Ossowiecki, mając lat dwadzieścia jeden, ukończył Instytut Technologii w Petersburgu. A więc tradycja rodzinna, no i studia osobiste Stefana Ossowieckiego to była dziedzina nauk ścisłych. Ale jak wiadomo, Stefan Ossowiecki zasłynął w całkiem innej dziedzinie. W dziedzinie, która jest poza strefą nauk. Jakiego użyć tutaj słowa? Używało się słowa jasnowictwo. Ja, jako człowiek jak najgłębiej, jak najściślej związany z całą strukturą materialistycznego widzenia świata, ja to słowo wypowiadam z nieufnością. Jasnowictwo to jest coś z literatury, a nie z prawdy. To jest zasadniczo, jesteśmy przecież pewni, to jest coś poza wszelką strefą nauk. To jest coś niemożliwego. Ale równocześnie istnieją fakty.
I muszę szczerze się przyznać, że kiedy czytałem o faktach związanych z działalnością Ossowieckiego, to właśnie musiałem się bronić przed nimi. Chciałem się przed nimi bronić, a równocześnie powstawał pewien niepokój. Jednak fakty są faktami. Jednak trzeba je przyjąć jako obiektywne. Nie można powiedzieć, że czegoś nie ma, kiedy coś jest. Chociaż to coś jest wyjątkowe, niespotykane, nieznane, niesamowite. Poza normalnym ludzkim doświadczeniem. Wydaje mi się jednak, że i o takich sprawach należy mówić. Zostały stwierdzone dokumentarnie przez osobę godne zaufania niektóre fakty, o których będzie mówić pani Ossowiecka. A równocześnie przypomina mi się niedawny odczyt w Polskim Towarzystwie Przyrodniczym imienia Kopernika. Towarzystwo Przyrodnicze imienia Kopernika, ta nazwa mówi sama za siebie, w której między innymi został poruszony temat telepatii, a więc przenoszenia myśli na odległość. Czegoś ze strefy czarów, czegoś z absolutnej nieprawdy. I wykładowca, naukowiec, wypowiada tam zdanie następujące. Telepatia jest zjawiskiem fizycznym i powszechnym. Istota jej polega na przesyłaniu fal elektromagnetycznych, których nadajnikiem i odbiornikiem jest mózg. Tak, to istotnie są problemy, na które prostym tak lub nie odpowiedzieć nie można, odpowiedzieć się nie da. Ostatecznie kiedyś widzenie przez chmury było czymś w rodzaju czarów, prawda? Dzisiaj radar przetworzył takie widzenie w funkcję nienaturalną i niektórzy młodzi ludzie, którzy ledwo co wyszli ze szkół albo są jeszcze w szkołach, o tym cudownym zjawisku dla mnie humanisty i tego, który się uczył fizyki, chemii przed wojną jeszcze, są jak najbardziej naturalne. Powstaje pytanie, czy istnieje możliwość, że talent, czy uzdolnienie, czy fakty związane z osobą Ossowieckiego zostaną uznane jako rzecz naturalna, mieszcząca się w granicach nauk ścisłych, Nie potrafię odpowiedzieć tak, na pewno nie potrafię odpowiedzieć tak, ale właśnie będąc materialistą i zwolennikiem prawdy obiektywnej, nie mogę powiedzieć nie. A zresztą jest to temat być może na tylko jedną audycję, być może na dziesiątek lat, a być może na setki lat badania właśnie naukowego. A więc nie mówię tak, nie mówię nie. Niech zabiorą głos fakty, o których opowie pani Ossowiecka. Zatem zwracam się do niej z naszą stałą prośbą, proszę mówić, słuchamy.
Żonie o swoim mężu mówić jest bardzo trudno. Chciałabym uniknąć, mówiąc o nim, superlatywów. Będę się starała mówić obiektywnie o nim jako o człowieku, a bardzo ściśle o jego darze jasnowidzenia, posługując się własnymi obserwacjami, jego wypowiedziami i dokumentami, które są w moim posiadaniu, w formie protokołów podpisanych przez ludzi jak najbardziej wiarogodnych. Myślę, że Państwa zainteresuje młodość mojego męża i w jaki sposób się ten dar przedziwny u niego objawił. Więc kiedy był młodym chłopcem, mniej więcej miał lat czternaście, był takim jak i jego inni rówieśnicy, żywym, bystrym, inteligentnym. Jednak pewne objawy psychiczne już dały się wtedy zauważyć. Miał zdolności medialne. Też objawiły się u niego zdolności telepatyczne, a w końcu telekinezyjne. To znaczy się, że kiedy był związany, pewny miał wtedy możliwość przesuwania ciężkich przedmiotów z miejsca na miejsce. Jeszcze jedna właściwość, która była bardzo pożyteczna dla jego kolegów, a objawiła się w czasie jego studenckich czasów, mianowicie ta, że jeżeli były kartki przed egzaminem ułożone na stole w formie pytań i w formie numerów dla tych, którzy zdawali egzaminu, mąż mój od razu mógł odgadnąć, jakie pytanie znajduje się na danej kartce, oczywiście odwróconej tak, żeby nie było tego pytania widać. W ten sposób ułatwiam, ułatwiał kolegom zdawanie egzaminu. Mam wrażenie, że i jemu też od czasu do czasu ta rzecz była pomocna przy zdawaniu egzaminu. Jeszcze jeden objaw, już na, kiedy był studentem Instytutu Technologicznego, mocno go zaniepokoił. Mianowicie u niektórych ludzi zdarzało się to bardzo rzadko, przy świetle zwykłym, dziennym, nigdy w blasku słońca lub elektryczności, nad niektórymi ludźmi widywał jakby otokę świetlną szaro-białą.
Zastanawiało go to i mocno zaniepokoiło. Opowiedział to swojej matce, która go zaprowadziła do znakomitego wówczas w Petersburgu profesora okulisty Giliusa, który przypuszczał, że jest to początek choroby Daltona. Przepisał całą kurację. Kuracja jednak nic nie pomogła, w dalszym ciągu te objawy się powtarzały. Po kilku latach bystrej obserwacji mąż mój doszedł do wniosku, że ci ludzie, u których widział taką otokę świetlną, prędko umierali. I tutaj muszę opowiedzieć o zdarzeniu, które miało miejsce w Warszawie przed drugą wojną światową, w każdym razie w okresie międzywojennym. Mąż mój był w Bristolu i tam spotkał swojego znajomego Zygmunta Wielopolskiego. Człowieka w sile wieku, wyglądał kwitnąco i był w doskonałym humorze. Z ożywieniem mojemu mężowi opowiedział, że dostał nominację na ministra pełnomocnego do Londynu. W tym momencie mąż mój zauważył wkoło jego głowy właśnie taką szarą otokę świetlną, jakby aureolę, nazwijmy to aurą. Po pożegnaniu się z Wielopolskim natychmiast opowiedział o tym swoim widzeniu kilku znajomym i uprzedził jego kuzynkę, panią Wielopolską, o grożącym jakimś niebezpieczeństwie. W parę godzin później Wielopolski o godzinie dziewiątej wieczorem zmarł nagle. Prawdopodobnie na serce. Takie wypadki zdarzały się u mego męża dosyć rzadko, ale jeszcze miały miejsce z panem Potulickim i ze znanym w Warszawie adwokatem mecenasem Ejsmondem. Mąż mój, choć był z zawodu inżynierem, technologiem, chemikiem, ale z natury był artystą. Kochał świat, ludzi, piękno, nie był ani mistykiem, ani ascetą. Bywał bardzo dużo w licznych domach, bywał też i wśród artystów i często bywał gościem w domu melomanów państwa Meyerów. Tam w okresie międzywojennym spotkał się na zebraniu z znakomitym skrzypkiem, którego ubóstwiały dawniej kobiety, Pawłem Kochańskim i z naszym wielkim Arturem Rubinsteinem. Artur Rubinstein znał mego męża i zawsze go intrygował jego niezwykły dar jasnowidzenia. Od razu go zwrócił się do niego i poprosił o zrobienie z nim doświadczenia. Mąż mój chętnie się zgodził. Rubinstein wyszedł do drugiego pokoju, narysował jakiś rysunek I włożył go do koperty, zapieczętował i oddał memu mężowi. Mój mąż niedługo trzymał tę kopertę w ręku, oczywiście nie otwierając, i wziął ołówek do ręki, identycznie taki sam rysunek odtworzył, taki jak zrobił Rubinstein. Niestety nie mogę tylko powiedzieć, jaki to był rysunek, ale pamięta o tym doskonale nasz wielki Rubinstein, który będąc w Warszawie wspominał o tym doświadczeniu i przysłał mi swoją fotografię z dedykacją treści następującej. Pani Zofii Ossowieckiej w dowód serdecznej pamięci. Artur Rubinstein. W tym samym domu państwa Majerów znalazł się w towarzystwie również samych artystów, a mianowicie był wtedy nasz kompozytor sławny Karol Szymanowski, był reżyser Ordy, Ryszard Ordyński, był profesor Zbigniew Drzewiecki i nasz niezapomniany, znakomity aktor ukochany Osterwa. Wszyscy ci zebrani zapragnęli ściągnąć jeszcze do swego towarzystwa bawiącego wtedy w Warszawie znakomitego pianistę Leonida Orlowa. Zwrócili się z tym do mego męża. Memu mężowi wydało się to bardzo ciekawe i powiedział, że owszem, postara się jego jak najprędzej też sprowadzić. Zrobił wielki wysiłek woli, skupił się i w pewnym momencie mówi: widzę Orlowa, wychodzi z mieszkania, wsiada do taksówki, jestem z nim razem. Miało to trwać wszystko piętnaście minut. Osterwa trzymał cały czas zegarek w ręku. Kiedy dobiegała piętnasta minuta, wszyscy rzucili się ku schodom. Jakież było ich zdumienie, kiedy zobaczyli pędzącego Orlowa, który wpadł i powiedział: sam nie wiem, dlaczego tu jestem. Wychodząc od doktorostwa Jastrzębskich, bo u nich był wtedy, czułem się bardzo zmęczony i chciałem wrócić do domu, ale jakaś siła przyciągnęła mnie tutaj i zupełnie nie mogę zrozumieć, jak się to stało, że się znajduję teraz w waszym towarzystwie. Na temat tego doświadczenia najlepiej mógłby powiedzieć wszystkie szczegóły profesor Zbigniew Drzewiecki. Uzdolnienia mego męża były bardzo wszechstronne przy tym jego darze jasnowidzenia, bo mianowicie nie tylko mógł odszukiwać zaginionych ludzi, zaginione przedmioty, ale mógł i wykrywać kradzieże też. Tego bardzo nie lubił, ale jednak nie umiał często odmówić, chcąc przyjść z pomocą tym, którzy byli poszkodowani. Były takie wypadki, że się zwracały urzędniczki z dawnej kasy oszczędności, gdzie zginęły jakieś akcje i one były posądzone. Okazało się, że zupełnie kto inny dokonał tej kradzieży. Zdarzały się też takie wypadki i na poczcie. I parokrotnie, kiedy byłam Na przykład na poczcie i usłyszano moje nazwisko, kiedy wysyłałam depeszę. Urzędniczka starsza taka mówi mi, proszę pani, przecież jeżeli pani jest żoną Stefana Ossowieckiego, to ja jemu zawdzięczam bardzo dużo i chciałabym, żeby pani wiedziała, przecież on mnie uwolnił od podejrzenia kradzieży. Miałam stracić już posadę dzięki temu, że on znalazł właściwego sprawcę kradzieży, jednak ja zostałam uwolniona od tego strasznego posądzenia. Miał jeszcze jeden dar, mianowicie mógł się przenosić w najodleglejsze czasy, epoki i odtwarzać życie nawet w okresach prehistorii. Świadkami tych doświadczeń prehistorycznych byli nasi uczeni, tej miary co profesorowie Stanisław Poniatowski, antropolog i etnograf, Czesław Białobrzeski, fizyk, członek Polskiej Akademii Nauk, Mieczysław Wolfke, fizyk, Witold Henzel, archeolog, Michał Kamiński, obecnie przebywający w Krakowie, astronom, były dyrektor Obserwatorium Astronomicznego w Warszawie, serdeczny przyjaciel mego męża. Profesor Jeremi Wasiutyński, astronom, filozof, obecny profesor Uniwersytetu w Oslo oraz będący w Warszawie profesor Stefan Manczarski, obecny sekretarz Naukowego Polskiego Komitetu Międzynarodowej Współpracy Geofizycznej. A teraz przedstawię Państwu sposób, w jaki się te doświadczenia odbywały. Mianowicie jeden z tych uczonych przynosił jakiś przedmiot, właściwie wykopalisko. Trzymając taki przedmiot w ręku, mój mąż w tej swojej wizji doskonale widział ludzi pierwotnych, ich zwyczaje, zwierzęta pierwotne i co było zadziwiające, że przecież nie umiał rysować, a odrysowywał od razu to, co widzi w tej swojej wizji. Mógł odtworzyć i odtwarzał wygląd chat tych pierwotnych ludzi, następnie ich obyczaje, więc przede wszystkim sposób przechowywania mięsa. Okazuje się, że mięso zawieszali na hakach na zewnątrz takiej chaty. Uczeni ci, którzy asystowali przy doświadczeniach, potwierdzili to, że rzeczywiście tak było. Jeszcze był jeden ciekawy wypadek, mianowicie chodziło o to, żeby odtworzyć granice Francji. Mój mąż, nie umiejąc rysować, narysował mapę, ale zupełnie nieodpowiadającą obecnym mapom Francji. Okazało się, że przez szeregi, przez szereg lat ocean jednak część tych terenów Francji ujął. I dawniej zupełnie inne były granice, ale to były czasy bardzo odległe. Jednak potwierdzenie tego ci uczeni znaleźli i uważali, że to jest jedno z najlepszych, z najlepiej wykonanych doświadczeń. Ja tutaj Państwu opowiadam takie rzeczywiście niestworzone może rzeczy, ale przecież zaznaczyłam na wstępie, że będę mówiła obiektywnie, więc jednak mówię w dalszym ciągu, no ale trudno, nie mogę zmienić faktów. Więc teraz jeszcze przytoczę jedno ciekawe doświadczenie, a mianowicie pewnego dnia zjawił się u mego męża prezes Towarzystwa Psychofizycznego Szmurło, potem pan Rzewuski, między innymi jeszcze był i Olgierd Misuna, to był siostrzeniec mego męża. Przynieśli cztery klisze, niewywołane. Każda z tych klisz była zapakowana w czarny papier, zawiąz- w kilka papierów nawet, zawią- zapieczętowana, włożona w pudełko. Pudełko było zawiązane i również miało pieczęcie. Chodziło o to, żeby mój mąż odtworzył, co się na danej kliszy znajduje. Wydawało się to zupełnym niepodobieństwem. Ci panowie przynieśli ze sobą wszystkie akcesoria potrzebne do wywoływania klisz. Mój mąż wziął to do ręki i zaczął od razu mówić, co dana klisza przedstawia. No, nikt nie mógł tego potwierdzić, bo nawet ci, którzy przynieśli, nie wiedzieli, co było na tych kliszach fotografowane. Zgaszono światła i wywoływano klisze. I okazało się, że rzeczywiście to, co mój mąż widział na kliszach, tak to i było. Chciałam tu jeszcze powiedzieć, podkreślić z całym naciskiem, że wobec takiego niesamowitego daru, jaki mój mąż posiadał, uważał siebie za człowieka zupełnie zwykłego. Nie uważał to za nic nadzwyczajnego. I mówił, że w każdym człowieku są uśpione jakieś siły, których jeszcze nauka nie zbadała i po prostu ci ludzie jeszcze nie potrafili tych sił wykorzystać. Ale wracając do doświadczeń mego męża, muszę jeszcze wspomnieć o tym, co sam pisze w swojej książce Świat mego ducha, mianowicie, że czasem miewał widzenia. Na potwierdzenie tego muszę przytoczyć protokół, który się znajduje w książce mego męża i odczytam go, podpisany przez sędziego Zenona Kozieła. W gorący dzień przy końcu czerwca, około godziny piątej, szóstej po południu, siedzieliśmy u brzegu Wisły z prawej strony mostu Poniatowskiego. Po drugiej stronie od Pragi kąpała się grupa mężczyzn, jak się później okazało, żołnierzy. Wesołe ich okrzyki dochodziły przez rzekę do nas. W pewnym momencie ujrzeliśmy podchodzącego nerwowo, szybkim krokiem do brzegu dość tęgiego mężczyznę, a którym był znany nam dobrze z widzenia pan Stefan Ossowiecki.
Mieliśmy wrażenie, że pan Ossowiecki bardzo się spieszy, bo tylko co przyjechał na brzeg rzeki dorożką i wskoczył do jednej z najbliżej znajdujących się łódek. Most nie był wtedy odbudowany. Po czym natychmiast odpłynął, kierując się ku drugiemu brzegowi, gdzie kąpali się żołnierze. W tym samym momencie zauważyliśmy wśród kąpiących się jakieś zamieszanie i najwyraźniej widać było, że kilku z nich natrafiło na głębię i zaczyna tonąć. Właśnie na tę chwilę podpłynął pan Ossowiecki i z pomocą przewoźnika uratował życie trzem tonącym. Czwarty niestety poszedł na dno. Świadkami tego szczęśliwego uratowania była moja żona, Antoni Jundził i ja. Kiedy w jakiś czas potem poznaliśmy pana Ossowieckiego i przypomniałem mu jego roli w ratowaniu tonących, opowiedział nam, że miał widzę, wizję, że znalazł się wtedy na brzegu Wisły i wsiadł do łódki pod jakimś wewnętrznym nakazem, który go zmusił do porzucenia pracy, jaką był zajęty u siebie, i udania się natychmiast na brzeg Wisły, by nieść pomoc tonącym. Podpisane Zenon Koziel, sędzia Warszawskiego Sądu Okręgowego. Chciałam jeszcze Państwu powiedzieć, że ponieważ na wstępie powiedziałam, że będę się starała mówić obiektywnie, bo mówię o swoim mężu i że chcę unikać samych tylko superlatywów, więc ponieważ mówiłam o samych doświadczeniach, które się udawały, chcę jednak powiedzieć, że czasami bywały wypadki, że mąż, mąż mój im potrafił się pomylić. Dlatego, że często był przemęczony, a po drugie, jeżeli ktoś przynosił i prosił go o kilka doświadczeń, jednak go to denerwowało i wtedy zdarzało się, że takie drugie, trzecie doświadczenie się nie udało. Wtedy mówił z całą skromnością, przecież jestem tylko człowiekiem i mogę się mylić, a nawet często bardzo przed takim udanym doświadczeniem też to zaznaczał. I mówił, nie wiem, czy powiem tak, jak jest w rzeczywistości, bo mogę się przecież pomylić. Proszę Państwa, te zdarzenia, o których opowiadałam, miały miejsce wszystkie przed drugą wojną światową. Ale dar mego męża spotęgował się i przede wszystkim przydał się ludziom w czasie wojny i w czasie powstania. Wtedy udzielał prawie codziennie pomocy ludziom, którzy się do niego tłumnie zwracali. Między innymi chcę tutaj opowiedzieć o doświadczeniu, które zrobił dla żony generała Boltucia. Było to dwudziestego czwartego września. Ponieważ mieszkanie nasze na Polnej było zburzone, my prze, przejściowo mieszkaliśmy na ulicy Brackiej pod numerem piątym. Tam y, tego dnia było bardzo silne bombardowanie, dlatego że na rogu ulicy Nowogrodzkiej na domu stała zenitówka, więc była pod ciągłym y, obstrzałem z aeroplanów niemieckich.
Wszyscy chronili się do schronów. W tym momencie weszła do biura żona generała Boltucia ze swoim ojcem, który był kolegą mojego męża z okresów szkolnych, i zwróciła się z prośbą o pomoc, gdyż była bardzo niespokojna o swego męża, który szedł na pomoc Warszawie z całym oddziałem. Mąż mój wziął jego, zdaje się, czapkę czy jakiś, jakiś inny część jego garderoby do ręki i otworzył od razu cały obraz. Od razu powiedział, że jest w wielkim niebezpieczeństwie, że idzie w stronę Warszawy i że trzeba, ratunek jest jemu koniecznie potrzebny. Dalszy ciąg już przytoczę z protokołu generałowej Boltuciowej, która mi go nadesłała, i przytoczę go dosłownie. Pisze między innymi: O brzasku mąż mój idzie z dużym oddziałem. Koło niego widzi oficerów, których szczegółowo i tak charakterystycznie opisywał, że mogłam poznać ich sylwetek, jak na przykład kapitana Kwiatkowskiego, majora Kunce i innych. Widział inżynier Ossowiecki, jak mój mąż trafiony w szyję pada do rowu, jak stara się podnieść, ale krew upływa z wielką szybkością. Powiedział też, żebym prędzej szła przez Żoliborz szosą i szukała mego męża za mostkiem przed białymi domami, że bardzo potrzebuje pomocy. Planik sytuacyjny odręcznie odrysował. Ojcu mojemu zaś powiedział, że stan mego męża jest beznadziejny. Zaraz następnego dnia, chociaż kapitulacja jeszcze nie była podpisana, otrzymałam przepustkę od prezydenta Starzyńskiego wraz z butelką jakiegoś nadzwyczajnego koniaku na wzmocnienie dla męża i wyruszyłam na poszukiwanie mego męża, idąc za wskazówkami inżyniera Ossowieckiego. Niestety, męża mego już nie zastałam żywego. Rzeczywiście, tak jak mówił, inżynier Ossowiecki został ranny w szyję i z upływem krwi skonał bardzo szybko. Na grobach sąsiednich wyczytałam nazwiska oficerów, których widział inżynier w swojej wizji obok mego męża. Podpisany Maria Boltuć, Toruń, dnia dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Obecnie generałowa Boltuciowa znajduje się w Warszawie. W czasie okupacji, kiedy zamieszkaliśmy po zburzeniu mieszkania na ulicy Marszałkowskiej siedemnaście, tłumnie ludzie z całej Polski prawie przybywali do mego męża, chcąc się dowiedzieć o losie swoich najbliższych zaginionych.
Mąż mój przyjmował zwykle w rannych godzinach tych ludzi. Mieszkanie nasze było przepełnione. Czasami robiło wrażenie nawet jakby jakiegoś dworca kolejowego, bo przyjeżdżali ludzie z różnych stron Polski, czasami prosto z, z kolei z walizkami. Mąż mój nikogo nie odtrącał, nikomu nie odmawiał. I kiedyś nas zwrócono przeze mnie uwagę, że się przecież przemęcza, że się naraża, bo go gestapo śledzi, na to mieliśmy dowody. Mówił, no cóż ja poradzę, kiedy ja nie mogę odmówić. Słowo nie nie przechodzi mi jakoś przez gardło. Po prostu mam widocznie jakąś wadę organiczną. Wielu ludziom w czasie okupacji udało mu się przestrzec przed wielkim grożącym niebezpieczeństwem. Niektórych ustrzegł od wywiezienia do getta. Ci ludzie żyją. Są nawet w Warszawie. Nie wymieniam ich z nazwisk, ale wiem, że mu są szczerze za to wdzięczni. Niestety, co do siebie nie przewidywał nic. Po prostu dlatego może, że się nad tym nie zastanawiał.